Mam kilka słów do pana dyrektora z Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu. Panie dyrektorze, długo jeszcze będą wisiały te znaki na takiej wysokości, ale to jeszcze nie jest największy problem tych znaków. Panie dyrektorze, te znaki pojawiły się za późno. One pojawiły się nielegalnie i pan tego nie wiedział. Myślę, że pan tego nie wiedział. Panie dyrektorze, od października 2016, nie, 15 roku nie wolno znaku C16, czyli tego, łączyć z tą tabliczką. I pan tego nie wiedział, i cały pana Urząd Marszałkowski, cały wydział tego nie wiedział. Złamaliście przepisy? Niemożliwe.
A dokumenty nie kłamią. To oznakowanie zostało zatwierdzone w 2017 roku. I wtedy też pojawiło się na ulicy Jacewskiej. A pan jako wybitny specjalista nie zauważył zmiany w rozporządzeniu? Od 7 października 2015 roku już znaków w takiej konfiguracji stawiać nie wolno. Osobiście taką zmianę uważam za głupotę, ale widocznie i w Ministerstwie Infrastruktury siedzi jakiś wybitny specjalista. Podsumowując, jesienią 2017 roku ustawiliście tutaj znaki nielegalnie i jeszcze na nieprzepisowej wysokości. Jak mógł pan to przegapić, panie dyrektorze? Bo nie uwierzę, że nie przejeżdża pan koło tych znaków i że nie robi pan zakupów w Lidlu. Myślę, że to niemożliwe. A teraz tego bubla przekazaliście do starosty. I teraz starosta ma nielegalne i niebezpieczne znaki. A teraz taki apel do starostwa. Zróbcie coś z tymi znakami na wysokości głowy.